Dzień dobry, kochani. Jesteśmy tutaj dzisiaj, aby ogłosić wam Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Jesteśmy tutaj, aby pokazać wam ratunek, który jest w Chrystusie. Wszyscy żyjemy w katolickim kraju i właśnie wie pani, gdzie mamy chodzić, ale czy jest w tym życie? Ja przez wiele lat wiedziałam, czego chce ode mnie Bóg, czego ode mnie wymaga, jaka mam być, jaka nie, czego chcę, ile razy mam być na mszy, ale tak naprawdę to wszystko nic nie dawało. Nie było w tym życia. I chcę ci powiedzieć, co zmieniło moje życie. Moje życie zmieniło osobiste i realne spotkanie Jezusa. Osobiste spotkanie z Jezusem, które miałam 5 lat temu. Chcę wam o tym opowiedzieć. Chcę wam opowiedzieć o tym, jak prawdziwie spotkałam się ze zmartwychwstałym Jezusem. Jak zmartwychwstały Jezus zmienił moje życie. Jak mój duch narodził się na nowo. Kochani, Jezus powiedział, że kto uwierzy, będzie zbawiony. Od czego będzie zbawiony? Od śmierci. W 2015 roku zostałam zbawiona i uratowana od śmierci. Moje pytanie, czy jesteś zbawiony i czy jesteś uratowany od śmierci? Czy poznałeś realnie Jezusa? Bóg to nieodległa postać. On da się poznać tym, którzy Go szukają. Ja postanowiłam na własną rękę szukać Boga. Nie wystarczyło mi to, że przestrzegam przykazań, staram się, że jestem moralnie dobrym człowiekiem. Ale ja wiedziałam, że to jest za mało. Ja wiedziałam, czułam wewnętrznie, że ten Bóg jest odległy, a ja chciałam Go poznać i zaczęłam Go szukać. I kiedy w 2015 roku w swoim pokoju szczerze zawołałam do Jezusa, zrozumiałam, o co w tym wszystkim chodzi. Zrozumiałam, że nie mam prawa opierać się na swoich uczynkach i staraniach, bo ja wiedziałam, że to jest słabe, bo kiedy niby byłam dobrym człowiekiem, wszystko było w porządku i czułam się dobrze. I czułam, że Bóg klaszcze w niebie, ale kiedy upadałam, czułam się nikim i wiedziałam, że Jestem przegrana. Ale kiedy spotkałam osobiście Jezusa, ja wiedziałam, że to nie chodzi o żaden mój uczynek. Tylko o to, że tak naprawdę realnie nie spokutowałam z tego, że nie znam Jezusa. To, że chodziłam do kościoła, to, że przyjmowałam Eucharystię, to, że wykonywałam jakieś dobre uczynki, to nie miało się nic do tego, czy jestem zbawionym człowiekiem. Człowiek nie da rady sobie zasłużyć na zbawienie. Słowo Boże mówi, że z łaski zbawieni jesteśmy, za darmo, z wiary. Czy dziś jesteś zbawiony za darmo, z łaski, nie przez uczynki? Jeżeli tak naprawdę myślisz, że kiedy opuścisz tą ziemię i spotkasz się z Bogiem i kiedy On podliczy twoje dobre i złe uczynki i powie, więcej było dobrych, idziesz do nieba. Jeśli myślisz, że taki jest Bóg, to jesteś w błędzie. On cię zapyta, czy co zrobiłeś z tą Ewangelią, którą usłyszałeś właśnie teraz? Religia mówi nam, że musimy robić jakieś wielkie rzeczy, aby zbliżyć się do Boga. Musimy być jacyś, a ja ci mówię, że musisz dzisiaj odwrócić się od swojego starego życia. Musisz odwrócić się od tego, że tak naprawdę nie znasz Boga. Spokutować szczerze z tego. I musisz uwierzyć moim słowom, że zbawienie jest za darmo. Kto uwierzy, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. To jest wszystko. Uwierz dziś, przyjacielu. Zbawienie za darmo. Zawołaj dziś do Jezusa. Zawołaj. Odwróć się od swojego starego życia i zawołaj do Jezusa. On nie jest głuchy. On mi odpowiedział i tobie też odpowie.